Krzysztof Wencki, witam bardzo serdecznie Państwa, a zapraszam do wysłuchania rozmowy z moimi gośćmi, którymi dzisiaj są pan Józef Cyra z powiatu kościerskiego, z gminy Kościerzyna, który jest inicjatorem akcji pomocowej dla osób poszkodowanych w powodzi, oraz z drugiej strony pan Joachim Ptok, który jest na miejscu w gminie Dobrodzień w województwie opolskim i koordynuje pomoc tam na miejscu. Szanowni Państwo, ta rozmowa ma na celu określenie potrzeb osób poszkodowanych oraz szczegółów zbiórki tutaj na miejscu. W takim razie poprosiłbym na początku pana Józefa Cyrę o wyjaśnienie, jak ma wyglądać ta zbiórka tutaj na miejscu i kto będzie ją koordynował.
Dzień dobry, witam wszystkich. To, to, to jest zbiórka organizowana przez Związek Rolniczy Orka. Tak naprawdę ta zbiórka już trwa od, od początku tak naprawdę powodzi. Odbywa się w obrębie grona rolniczego, bo są zbierane takie produkty, które potrzebne są dla zwierząt, czyli słoma, siano, jakieś ziarno. Te transporty są już przygotowywane i będą w sobotę wyjeżdżały. To jest kilka, kilka tirów. A teraz chcemy też dołączyć do tej zbiórki jeszcze zbiórkę sprzętów, które będą potrzebne, o których powie Joachim.
To poproszę pana Joachima o, o określenie potrzeb z waszej strony, jak to wygląda, czego najbardziej potrzebujecie.
Na chwilę obecną, po przeprowadzeniu takiego szybkiego wywiadu tu z miejscowymi, najbardziej jest potrzebna teraz pomoc i sprzęt do usuwania skutków po, po powodzi, bo w niektórych wioskach, w niektórych terenach ta woda już poschodziła. Naprawdę tego błota jest bardzo dużo i mówią, że łopaty, jakieś rozgarniaczki, miotły, wiadra, środki czystości, wszystko, co się tylko da do, do posprzątania po, po, po tej ciężkiej wodzie, bo naprawdę tu jest tragedia. Tego nie widać, tego nie pokazują nigdy w żadnej telewizji publicznej, ale jak się tu przyjedzie na miejsce, to naprawdę jest tragedia. I apel, żeby, żeby właśnie zbierać rzeczy takie do posprzątania, do oczyszczania budynków, no bo tu naprawdę ta woda jest dwa metry, trzy metry w, w tych budynkach i, i trzeba te ściany jakoś w jakiś sposób też wysuszyć, bo jak one nie będą, nie będą wszystko posuszone, no to ta wilgoć by siedzi w tych ścianach. I po drugie, następnie to produkty, produkty hermetycznie zamykane.
Na początku rozmowy widzieliśmy tam strażaków z tyłu pana kadru.
Tak, jestem tu na, na tych terenach akurat tych zalewowych. Yy, za daleko nie chcą wpuścić, bo pozagradzali. Yy, strażacy tu pilnują, żeby woda się nie przedostała do miasta. No i też apelują o to, żeby, żeby właśnie przygotowywać, zbierać sprzęt już taki bardziej, który będzie potrzebny po, yy, po, po tej zejściu tej wody. Agregaty prądotwórcze, yy, no i ręce do roboty. Kto, kto będzie miał czas i będzie chciał przyjechać pomóc, to zapraszamy na Opolszczyznę, bo naprawdę ręce do, do pracy będą potrzebne, żeby zabierały ze sobą swój prowiant, tak samo swój sprzęt do, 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 do pomocy w usuwaniu skutków tej wody. W szczególności lampy i agregaty, bo prądu tu nie ma. Prądu nie ma i nie będzie tak szybko, bo jest wszystko pozalewane.
Jak wygląda sytuacja w miejscu, w którym pan jest i w najbliższych okolicach?
W najbliższych okolicach wczoraj byłem w Brzegu, jakby w centrum, centrum tego. Ta woda, przygotowywali się akurat na napływ tej wody, bo woda schodzi z Czech. Czesi popuszczają, popuszczają zbiorniki, bo ich też zalewa. Ta woda się bardzo piętrzy na Opolszczyźnie. Idzie to w kierunku Wrocławia i Brzeg akurat się wczoraj przygotowywał do ciężkiej wody, Opole tak samo, bo spusty z Czech idą i ta woda się podnosi. Są tereny, które woda opadła, a są tereny, które, na które czekają, aż ta fala przejdzie. I to nie wiadomo, co, co będzie po, po tej fali. Ja akurat jestem teraz w Opolu.
Pan jest na terenie, gdzie fala przeszła, czy, czy dopiero pójdzie?
Nie, jeszcze fala nie przeszła. Ona ma przejść dzisiaj po południu.
Czyli czekacie cały czas? A w tym momencie ludzie w tych domach pozalewanych yy, mieszkają, nie wiem, na wyższych piętrach, czy są ewakuowani w inne miejsca?
Są ewakuowani na wyższe, na wyższe jakby partie, yy, to na wyższe tereny, gdzie, gdzie ta woda nie dojdzie. Są przygotowywane szkoły, inne ośrodki, gdzie tych ludzi można pomieścić i tam ta pomoc jest skierowana. Wczoraj byliśmy też w Łoszowie, w Domu Pomocy Społecznej, tam jest też zrobiony punkt zbiórki i tam do, do, do tego punktu zbiórki też były dowożone towary takiej pierwszej potrzeby. Woda, nie, woda i chemia, wszystko też jest złożone w te górne części, a później strażacy to przewożą czy łódkami, czy amfibiami dalej.
To są tereny, gdzie nie da się samochodem, no to są punkty zrobione.
Czyli czy pomoc już widać yy, napływa?
Pomoc, pomoc napływa cały czas, bo ludzie dowożą. Wczoraj byłem w granicach godziny piętnastej w Łosiowie z towarem, który był nazbierany przez rolników. Związek, Związek Rolników Orka tak samo zbiera straż, zbierają sołectwa, szkoły. Cały ten towar był pozbierany, byłem go zawieźć do Łosiowa. Była kolejka i to dosyć spora, żeby te samochody rozładować. To nie, że tak pojedynczo, naprawdę te samochody no, z całej Polski przyjeżdżają i pomagają jak tylko się da. Ta pomoc, ta pomoc jest widoczna, widać to bardzo.
Dobra, to ja bym poprosił pana Józefa w tej chwili o jeszcze takie podsumowanie, gdzie ewentualnie można przywozić, kto może przywozić, czy to tylko zawężone do rolników jest.
Będziemy przyjmować zgłoszenia telefonicznie, kto co może dostarczyć, podarować. W zależności od tego, co to będzie za sprzęt, co to będzie, jakie tego będą ilości, będziemy przekierowywać w odpowiednie miejsce, żeby to zgromadzić i, i być może załadować na samochód, czy ciężarowy, czy jakiegoś busa i wysłać ten sprzęt. Myślę, że gdzieś opublikujemy pod materiałem listę rzeczy, które są najbardziej potrzebne. Joachim też wcześniej mówił o, o sprzętach takich jak, takich jak lodówki, pralki, mikrofale, tego typu sprzęt. Też właśnie sprzęt do sprzątania, środki czystości, powerbanki, agregaty. Te, te rzeczy będzie można darow- darować, a my będziemy tutaj zajmowali się tym, żeby to przyjąć i, i zorganizować transport, a Joachim na miejscu odna- znaleźć odpowiednich odbiorców, i do, którzy najbardziej tego potrzebują.
Dobra, punkty zbiórki wtedy jeszcze podamy, one na telefon, czy ma, macie jakiś magazyn, gdzie to ewentualnie można dowieść?
Tak, to będą na telefon właśnie magazyny. W zależności, najlepiej od razu dla nas byłoby, gdyby te, te rzeczy mogły poczekać u właścicieli i w, w przeddzień tak naprawdę wywozu je odebrać. No, gdyby ktoś chciał szybciej dostarczyć, to będziemy udostępniać jakieś nasze tutaj prywatne, czy garaże, czy, czy jakieś hale, żeby ten sprzęt gromadzić.
Okej. Czy coś jeszcze od pana Joachima, czy wyczerpaliśmy temat?
To apel też do, do rolników, żeby, żeby pomagali, żeby już, już magazynować siano. Apel od rolników był taki, żeby siano, siano po przewozić, nie skupiać się na słomie, bo z tego powodu, że Dolny Śląsk jest bardzo duża produkcja roślinna. Opolszczyzna to jest zwierzęta, ale Dolny Śląsk bardziej roślinna i sumy, sumy to oni tu mają dużo i przekażą tą sumę, ale jest problem ze sianem, siano kiszonką.
Dziękuję bardzo za, za podzielenie się tak na, na gorąco e, tymi wszystkimi faktami. E, Szanowni Państwo, w artykule na naszej stronie będą dostępne wszystkie szczegóły. W tym poście powyżej tego filmu też będą po, wszystkie szczegóły dostępne, które pan Józef nam udostępni. Ewentualnie wtedy można, po, żeby dopytać, dzwonić pod numery, które będą podane. Dziękuję panowie za połączenie.
Dziękuję bardzo.